Szachy olimpijskie w rozmiarze małym to niewielkie i lekkie szachy idealne do gry na co dzień. Figury mają klasyczny design, ale na szczególną uwagę zasługują król i hetman. Mają pięknie zdobione korony. Figury są dość niewielkie, król ma wysokość 6 cm. Zestaw z łatwością można wziąć ze sobą w podróż, do pracy czy do szkoły. Zmieści się w każdej szufladzie. Wewnątrz kasety znajduje się filcowa wkładka amortyzująca. Szachownica ma wymiary 30 na 30 cm i utrzymana jest w jasnej kolorystyce. Kaseta jest wypalana. Szachy prezentują się elegancko i pięknie na szachownicy. Ich dużą zaletą jest także cena, niezwykle przystępna i nieobciążająca kieszeni. Zapraszamy na nasze szachy, gdzie kupisz szachy olimpijskie w różnych rozmiarach.